Jestem w Kolejach Dolnośląskich i proszę pana tutaj o jakąś zniżkę na bilet, ale nie, nie ma żadnych zniżek. Dzień dobry, jestem w takim pięknym miejscu. Nie będę mówić gdzie, pewnie zgadniecie. E, idę sobie na kawkę, bo czekam na pociąg godzinę. A takie małe miasteczko i tam była nawet tablica miasteczko zabytkowe. Jest cieplutko, aż się nie chcę wyjeżdżać. Kłodzko. O, cieplutko, ze dwadzieścia stopni to na pewno. Muszę sobie iść jakąś ławeczkę poszukać. Miałam nie nagrywać tego filmu, ale skłoniło mnie e, taki jeden mail od e, pewnego youtubera, który ma kanał podobny do naszych kanałów na YouTubie. Była taka sytuacja, że jeden z youtuberów umieścił pod moim filmem e, komentarz. My sobie tak z youtuberami nie robimy e, w naszym kręgu youtuberów, żeby umieszczać komentarze typu objaśniałam coś w filmie i ktoś, i ten pewna osoba umieściła link do swojego kanału i napisała: ja to lepiej robię. Ja to lepiej zrobiłem, czy objaśniłem, czy coś takiego. No więc ja nie usuwam takich rzeczy, bo jeżeli ktoś uważa, że lepiej coś robi, to okej, no przecież ja nie będę komuś tam zabraniać myśleć, tak, że ktoś, nie wiem, lepszy jest okej, no może ktoś być lepszy, zawsze są lepsi od nas. Weszłam sobie przez ten link e, zobaczyć, co to za kanał, kto to jest, kto, kto wszystkie rozumy pozjadał. No i Zamiast obejrzeć ten lepszy film, to <laughs> zaczęłam czytać komentarze przez przypadek i ktoś tam napisał, że czegoś tam brakuje na filmie, e, że mają niedosyt, że coś tam, coś, ja nie wiem dokładnie, o co tam chodziło, bo ja dużo oglądam kanałów, filmów i nie pamiętam. Coś tam było i ja napisałam, to zapraszam do mnie. Nagle dostaję maila, ja sobie tego nie życzę, autopromocji, ja sobie tego nie życzę, kanał dopiero co mały, taki kilka razy mniejszy ode mnie. Nie mówię, że jakiś duży kanał mam, no ale to był kanał, który tam, nie wiem, miał kilka filmów chyba i y, dostałam maila takiego, sobie nie życzę, usuwam to, te wpisy i w ogóle y, jakby, nie wiem, ktoś y, miał pretensje, zazdrość, że, że na jego kanale, jak na jakiś komentarz odpisałam, że komuś tam ktoś miał niedosyt, to mówię, to zapraszam do mnie, może u mnie coś tam będzie, coś tam, nie wiem dokładnie. Ten ktoś właśnie napisał do mnie maila, że on sobie tego nie życzy, że nie będzie zwracał uwagi mi, żebym ja sobie promocji na jego kanale nie robiła. Może dlatego, żeby subskrybenci nie pouciekali do mnie. Jest to po prostu takie w ogóle dziwne zachowanie, bo wiecie, że jak do mnie przychodzą inni youtuberzy z innych kanałów, to i zostawiają swoje linki, to nigdy tego nie usuwam. Pan, który umieścił wpis na moim kanale, nagle mówi, że to nie on, nagle tego wpisu nie ma i twierdzi, że to nie on, że on sobie nie życzy wpisów na moim kanale i tak dalej. I ja mówię, no to sorry, to proszę to usunąć i nie mam, ja nie mam problemu z tym, pozdrawiam. Na co pan, osiągnąłem swój sukces, że nie wiem, dowalił mi, czy o co chodziło. Ja kompletnie nie rozumiem ludzi, bo nie jestem jakaś zawzięta i jak ktoś umieszcza na moim kanale na przykład, nawet mogę zareklamować kogoś, mi to nie przeszkadza, że, że ja osiągam jakiś tam, nie wiem, jakiś tam sukces na YouTubie i będę zazdrosna, żeby ktoś nie, nie wiem, osiągnął sukcesu, że mam być zazdrosna, że ktoś umieści link na moim kanale i że ktoś z moich subskrybentów wejdzie na ten kanał. Ja mam być o to zazdrosna? A proszę bardzo, wchodźcie, ja nie jestem zazdrosna o moich subskrybentów. To jest właśnie tak, że ja nawet mogę polecać Tom z Krakowa. Taka sytuacja, że Tom często zostawia linki na moim kanale. Ja nie mam nic przeciwko temu. Po co miałabym mieć przeciwko temu? My się, youtuberzy, szanujemy i ja nie mam nic przeciwko temu, że ktoś zostawi link. Proszę bardzo, ja mogę zareklamować. Proszę do Toma wejść. On ma fajne filmy z Krakowa, tak?
Ja też mam filmy z Krakowa i ja mam być zazdrosna, że nie wiem, Tom będzie miał, nie wiem, lepsze, gorsze, takie same filmy. O co mam być zazdrosna? Każdy nagrywa po swojemu i każdy ma swoich widzów. Jeżeli ten ktoś z kanału zarzuca mi, że jakąś promocję robię, że wpisałam komentarz, to y, może ma poczucie y, niższości, nie wiem, i boi się o swoich subskrybentów, ale to nie o to chodzi, my się wspieramy. Nawet na kanałach, y, gdzie ja wchodzę do kogoś i y, zostawię komentarz, albo y, ktoś wchodzi y, na kanał kolejowy i ja oglądam to i później widzę jakiś komentarz, ja sobie wejdę, o, jaki fajny kanał, i tak właśnie komentarze pomagają, jakieś linki, żebyśmy się poznali, tak? Żebyśmy się wspierali razem. My jesteśmy youtuberami, a nie... Zobaczcie pod moimi filmami, ile jest linków pod moimi filmami różnych kanałów. Ja tego nie usuwam. A dlaczego ja mam być zazdrosna o, o kogoś? Przecież e, dla mnie to nie ma znaczenia, czy ktoś zostawi do siebie kontakt, czy link, czy... Tylko nie róbmy tak, że ktoś wchodzi, bo my tak nie robimy. Ja nie wchodzę do kogoś, słuchaj, ale ty masz film, wiesz, ja mam lepszy. To samo objaśniam, ale y, lepiej od ciebie, nie? To było na takiej zasadzie, to nie było wprost, ale to było takie, y, no to dobrze, to sobie objaśniaj jak chcesz, ja tego nie muszę usuwać. Nie przeszkadza mi to, jesteś lepszy, okej, tak? Tylko że później nagle ta osoba mi pisze, ja sobie nie życzę autopromocji, bo ja weszłam po tym linku zobaczyć, kto to mi tak napisał, tak? No, ktoś jest lepszy, okej, niech sobie jest lepszy, to gratulacje. Zawsze ktoś będzie lepszy od nas, tak? I to niech sobie jest, tak? Ten link, niech sobie ludzie wchodzą, zobaczą, ocenią może, tak? Może ocenią tego kogoś może. Ale żeby się bać, że ktoś potraci subskrybentów, bo nie wiem, jakiś link się pokaże pod filmem czyjś, no to y, uważam, że ktoś y, chyba jakby nie ceni siebie i y, boi się, ma niską samoocenę, no bo y, mi nie przeszkadza, że nie wiem, niech dziesięć osób zostawi linki, niech moi subskrybenci wejdą do tamtych subskrybentów. I co, ja mam uważać, że nie wiem, zabiorą mi subskrybentów? Ja uważam, że to, co robię, ma jakąś wartość i osoby, które będą to oglądać, będą wiedziały, no dla mnie będzie to wartościowe, to co jest na, materiał na tym kanale i ja subskrybuję, tak? Jeżeli ktoś uważa, że nie jest wartościowe, to nie będzie subskrybował, ale nie znaczy, że ktoś zostawi linki i o, będziemy sobie zabierać subskrybentów, bo to nie o to chodzi. Jak ja widzę na, pod jakimś kanałem linki, wchodzę i ja miałabym teraz, aha, dobra, to ja tego nie będę subskrybować, tylko tego, bo on jest lepszy. Ja oglądam wszystkich, bo każdy ma coś do powiedzenia i nie uważam, że, że mamy sobie zabierać subskrybentów albo nie, nie, po prostu mm, bardzo nieładnie ta osoba się zachowała, wypisywała mi w nieskończoność maile, mi się już nie chciało odpisywać, no ale Tam odpisałam na kilka maili, że no sorry, ja, y, mi to nie przeszkadza, usuń jak chcesz mój wpis, ja usunę twój, nie wiem, mi to nie przeszkadza e, i koniec, i skończmy temat, ale nie osiągnąłem sukces czy coś, mniej więcej to tak zabrzmiało, ja to tak zrozumiałam, że mi dowalił, nie? <laughs> Ale mi nie dowalił, bo ja, y, ja mam dystans do siebie i nie obchodzi mnie, czy mi ktoś dowali, czy mi ktoś nie dowali i tak dalej.